No niestety, ale Marian i Lola mieli wypadek, jak szli do sklepu. No i właśnie jesteśmy klonami ich. I teraz będziemy nagrywać za nich właśnie filmik w sklepie. No i my jesteśmy ich klonami. Mam na imię tak samo Marian, a ona ma tak samo na imię Lola. Niestety Lola się wywaliła i nie wiadomo, czy skręciła, czy po prostu upadła, czy złamała nogę. I właśnie teraz czekają na wyniki badań, znaczy jeszcze będą ją badać, a my, mam nadzieję, że Wam będzie się podobał ten odcinek i za to będziemy my. Kurde, i postaram się gadać tak samo, kurde, jak Marian.
A ja jak Lola. No tutaj akurat mamy jakieś kawki, o, bo my jesteśmy teraz oficjalnie w Kauflandzie. No i dobra, co my możemy kupić? Ja toleruję raczej zdrowe jedzonko, bo bardzo lubię zdrowe jedzonko. A nasz klon Marian, będę go nazywać Marian II, a nasz Marian II woli słodycze, tak jak ten prawdziwy Marian, więc tutaj właśnie w tej kwestii będziemy się mocno sprzeczać.
No kurde, a my jesteśmy na galaretyczkach. No właśnie, słodyczki, nasze kochane słodyczki, kurde. Więc ja raczej będę szukał słodyczów. No, tu właśnie mamy bułeczki, ale bułki ewentualnie jakieś słodkie wybierzemy. No, tutaj mamy, o widzicie, jakieś hałeczki, kurde. Tutaj, o, mamy piernik z marmoladą, widzicie? No kurde, no to ale musimy się najpierw rozglądnąć, co by tu wziąć. Lolka już naładowała arbuzów jakiś. I co my tu mamy? Mąkę pszenną, biały barszcz taki w proszku, kawkę, kurde, ziemniory, arbuza, truskawki. No i to na razie jej, mam nadzieję, wystarczy, więc kurde. A my idziemy na słodycze. Patrzcie, kurde, tutaj mamy Seven Daysiki, na przykład różne mini Seven Daysiki, duże Seven Daysiki, kurde. Więc myślę, że my wybierzemy tego dużego.
No, nie wiem po co Marian już napakował tych Seven Daysów. Jeszcze Marian naładował jakichś dżemów. No, ale później się tego pozbędziemy, jak oczywiście go jak gdzieś sobie stanie, gdzieś będzie się rozglądał, no to mu zabierzemy to, więc muszę trochę teraz ciszej mówić, bo się do mnie zbliża.
Kurde, wzięliśmy już pączuszki, takie z nadzionkiem cytrynowym, kurde. Więc tutaj właśnie jesteśmy na serkach. Nawet lubię sery, więc kurde, tutaj patrzcie, o.
Tutaj podziwiamy sery, a tutaj mamy pierożki, kurde, no i mamy kiełbachę. No i musimy coś sobie wybrać z tego, żebyśmy coś mieli więcej, bo Lolka już tylko naładowała tych warzyw, owoców, kurde.
Ale ja uwielbiam mięsko, ja na przykład jakieś szyneczki, serki są, może jak za dużo się zje, to może nie są, to nie są takie zdrowe, ale tylko to nawet są zdrowe. Ja na przykład uwielbiam serki i szyneczki takie też, bo szynki mają dużo, wiecie, znaczy może nie witamin, ale są nawet takie zdrowe. I właśnie fajnie, bo zamiast na przykład zjeść sobie coś niezdrowego, to można sobie wymienić na coś fajnego.
Nie słuchajcie, kurde, co ona gada, bo ona takie głupoty gada. No kurde, idziemy na Doritoski, na Doritoski, na Doritoski. O, uwielbiam.
Jestem przerażona, co on kupuje.
No i kurde, jesteśmy na słodyczkach, mamy delicję. No kurde, tu mamy niezdrowy raj, kurde. Mamy chipsiki jakieś, patrzcie, o tu mamy prażynki z zielonej cebuli, kurde, fromage, chipsy fromage, kurde, no. No i wziąłem przed chwilą Doritoski i delicjoski, a teraz szukamy takich czekoladek Mella, one się nazywają wiśniowych, kurde. Tu na razie mamy jakieś paluchy i świntuchy, a tu mamy chipsiki. No kurde, no. Więc na razie wychodzimy ze słodyczowego raju, bo teraz idziemy do Lolki.
No, to teraz patrzcie, tutaj mamy takie serki do picia. No i mamy berlinki, tutaj kabanoski. Mamy o serki, to sobie za chwilkę wezmę.
No i kurde, tu znowu mamy słodyczki. No i kurde, kupujemy papier, żebyśmy się mieli czym podetrzeć.
Ale tu ma piękny zapach, tu są wszystkie Ej, to są wszystkie piękne kosmetyki. Jak ja uwielbiam ten zapach. Nie rób z siebie głupka. Jak ja uwielbiam ten zapach. Tutaj mamy wszystkie kosmetyki jakieś. Bielendy, mydełka. Tutaj mamy wszystko. Przestań, nie rób z siebie pajaca, Marian. Marian. Tu jest taki piękny zapach, mydełka, kremiki, szampony, wszystko do włosów, usztywniacze, opaski, gumki, wszystko. Jakieś perfumki, patrzcie, tutaj mamy perfumki.
No, Marian. Tutaj mamy perfumki, a tutaj mamy takie jeszcze, widzicie, kokardeczki, takie do włosków i fiki-miki. Więc wychodzimy. Marian! Marian! Nie, Marian. Nie, Marian, nie, nie, nie. No, a tutaj ktoś rozlał coś, widzicie? A my już wracamy, więc to niestety koniec naszego odcinka. Mam nadzieję, że podobał się właśnie z nami nasz filmik, więc pa pa! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.